Dzisiaj gramy solo Bed Wars, ale jeden frag to jedna więcej warstwa wełny na łóżku. Oczywiście będzie jedna początkowa, bo ja umrę od razu, ale... No, a i jeszcze jedna śmierć to odejmuje tą warstwę jedną wełny i będzie ciekawie, jak już nie będę miała czego odejmować, ale to nic. Ej, za dwadzieścia minut dopiero, za dwadzieścia sekund, Boże Święty. Dobra, ale w tym czasie możecie zasubskrybować kanał, moi drodzy, i no, z dzwoneczkiem. Pamiętajcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami i ze wszystkimi nowymi newsami ode mnie i możecie, no, pisać komentarze, bo ja lubię, jak wy piszecie <laughs> komentarze i będzie mi miło, jak napiszecie jakiś komentarz, no tak, tak fajnie będzie, no. O, patrz, em, dobra, ale w sumie mamy bardzo fajną mapkę. Yy, jeszcze na niej chyba nie grałam nigdy. A może grałam, nie wiem, nie pamiętam. Chyba nie. Ale dobra, kupujemy w, w ciul wełny i... I tak, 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 okej. I dzisiaj <laughs> będę się starała nie biegać, tak? Po tych mostach moich, bo umrę, no. Tak jakby, no, wiecie, no, to, to nic, no, dobra. Wy wiecie, jeżeli jesteście stałymi widzami, jeżeli subskrybujecie z dzwoneczkiem, to wiecie, bo jak nie, to wyście wy to nie wiecie. To nie wiecie, moi drodzy, w ogóle to czerwoni już nie mają łóżka przez niebieskich, a gdzie są niebiescy? Żebym mogła na nich uważać? Ta... <gasps> Tam jest jajko! Ja myślałam, że coś mi się nie wczytuje, to jest jajko! Wow! A tam czerwoni są. Tak? Chyba tak. Dobra, ta mapa jest super. Dobra, kupuję nożyczki, bo dzisiaj nam się na pewno przydadzą. I mogę jeszcze przy okazji kupić toolsy jakieś. Dobra, spadaj żelazo. I w sumie to jeszcze ani razu nie zginęliśmy, pewnie dlatego, że... że no, jeszcze nic nie zbudowaliśmy i jeszcze nie wyszliśmy z bazy, ale patrzcie. Już ja wychodzę z bazy, już się nie prójcie, no. Już, już. Będę zabijać ludzi, już. O, dobudowałam się, kozak. Yy, dawaj mi jakieś emeraldy. Proszę. O, dziękuję bardzo. O Boże. Jak ja się przestraszyłam, mamy jedną warstwę na łóżku więcej. O Boże. Idę odłożyć najpierw emeraldy.
Ja tego szarego kompletnie nie widziałam. Ojoj. Dobrze. Buduję już spokojnie. Jest. Tak, okej. Już dodaję, tak, tu. Dobra, dziękuję bardzo. Ciach. No dobrze, no już buduję tu jeszcze. Jezu, no. No buduję już, no widzicie? No, aqua, aquy nie ma. O, patrzcie, no tu też tak, wiem, już buduję, spokojnie. No, patrzcie, widzicie? Zbudowałam. No, jest dobrze. Wezmę ten mieczyk tu, bo normalnie tak się przestraszyłam. Ale już myślałam, że będę musiała odjąć tą warstwę. O nie, to by było najgorsze. Ej, idziemy zobaczyć, czy będzie jedna warstwa mniej, czy więcej. Serio? No serio, no. No ej, no, no please, nie. Ej. No dobrze, no taki challenge. Sama ustalałam zasady. Sama. To ja, to moja wina. Idę kupić zbrojkę. No wiecie wy co, no ludzie, bądźmy ludźmi. No dobrze. Proszę. I jeszcze jedno. Dobrze. Teraz już nie zginę. Teraz normalnie pożałujecie. Czekajcie, tak. Tu to chyba muszę odjąć. A nie, to muszę tak zbudować. To chociaż... Nie ogarniam. Dobra, dobra, po prostu o, weźmy to, zabierzmy. A, pożałujecie tego. Nie, w sumie to ja powinnam pożałować, bo to ja ustalałam zasady i to ja byłam na tyle głupia. Nie, ja byłam bardzo mądra, bo przecież my wygramy tą arenkę, tak? Wygramy? Co się śmiejesz? Wygramy! Aha, to tego tu nie powinno być. I tego też tu nie powinno być. I tego też tu nie powinno być. I tego, i tego, i tego. Teraz jest dobrze. Tak, teraz jest dobrze. Tylko pozwólcie. O, tak. Widzicie, jesteście dumni z siebie. Jesteście dumni z siebie. Patrzcie, no miałam już taką piękną bazę. Taka była ona piękna, taka piękna, taka śliczna, ale co? No oczywiście nie. No i dupska. No i dupska. Po co ja kupowałam tą żelazną zbroję? Lol. Do... A, już wiem po co. Dobrze, ale i tak zaraz sobie pozwolę kupić yy, diamentową. Jak nie umrę, a nie umrę, bo przecież ja nigdy prawie nie umieram. O, niebieski jeszcze żyje. Czemu? Czemu niebieski jeszcze żyje? Ej, niebieski? Czy, czy ty jesteś zdrowy? Ej, niebieski się nam pochorował.
Niebieski nam się normalnie pochorował. No przecież chłop jeszcze żyje. Co to w ogóle ma być? O, dziękuję, ktoś tu był niedawno. Dobrze, dobrze, no dobrze, ta mapa jest duża całkiem. Proszę, żeby nam nikt nie zniszczył łóżka. Łóżka. Dobra, tego chłopa powiedzmy, że no daj mi, no daj mi, no daj mi, chodź tu, gościu. No i gość nie. No i nie. No chłopie! O, mamy go. Jo! Ile emeraldów! Jo! Uciekam! Uciekam do siebie! Przepraszam, ale jestem pod wrażeniem. O, jeszcze tu może będzie jeden. No jest jeszcze jeden. Dziękuję! Widzicie, warto było go gonić. Warto było i co? Yy, w ogóle... Nie, biały miał łóżko. Nie, to ja jestem biały. O, szary też miał łóżko. Dobrze, to nic. Kupuję to, kupuję yy, to. Aha, potrzebuję jeszcze jednego. No dobrze, już. Ciach. I kupię tak, proszę, proszę bardzo państw, proszę państwa. Jeszcze jeden? A co to ma być? Co to ma być? Ja to sobie wypraszam. Co to ma być? Przecież na, na czwórkach kosztuje trzy. Tak mi się wydaje przynajmniej. No dobrze, już stawiam wełnę. Ciach, ciach. I ciach. Tak będę stawiać, umówmy się, okej? Yy, ciach, ciach. Ciach. Ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach. Ciach. No już to usuwam, no ludzie. No, proszę, dziękuję. Yy, nie wiem, o czym ja gadam, ale wiem, że jestem szczęśliwa. Okej, tak, jeszcze tu. I teraz proszę, żebym nie musiała <laughs> tego usuwać. Jak ja to będę musiała usunąć, to, to będzie niemiłe. To to będzie bardzo niesprawiedliwe. O, tak, no, o, no tak, no przecież nie zapomnę o tym, pani! No, patrzcie, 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 o, ciach. Jednej wełny mi zabrakło. Jednej wełny. Dobrze, nic się nie stało. My sobie oczywiście dokupiemy we- panią wełnę. To odłożymy tutaj. I ciach, i mamy wełnę i już, idę, już, już, już. Patrzcie, stawiam. Y, w sumie to niebieski nie ma... Niebieski dalej żyje. Dobra, szary, proszę, idź się puknij. Y, nie, dobrze, ja idę po, poskromić szarego. Albo nie, wiecie wy co, ja, ja pójdę do niebieskiego. Yy, są tu niby dwa emeraldy. Kuszą mnie dosyć.
No dobrze, no nie, nie kupię obsa. Ja będę taka, że dzisiaj nie kupię obsa. Ciach, ciach. Nie, nie będę kupywać obsa. Ej, ale w sumie to całkiem nieźle mi idzie na tym solo. Okej. Chyba nie, teraz muszę mieć dwa fragi. Nie. Kiedy to się wydarzyło? I jestem sama z niebieskim. Niebieski jest groźny. Ja idę poskromić niebieskiego. Jezu, zapomniałam, że jestem z psem w pokoju. Dobrze, to nic. Czy niebieski idzie do mnie? Nie, gdzie jest niebieski? Gdzie jest pan niebieski? No tak. Kupię sobie chyba kompas. Sklep niebieski. Dwa szmaragdy, okej. Idę po dwa szmaragdy. Patrzcie. Ciach, mam dwa szmaragdy. I teraz tak, okej. Okay. Okej. Pan jest gdzieś tam. On jest gdzieś tam. Ja się naprawdę za- zaczynam zastanawiać, czy on nie jest naprawdę gdzieś... Ojoj. No, lagi mam teraz. Czy chłop nie idzie do mnie? Nie no, chyba raczej nie. Nie, no nie, już go widzę. Chodź tu. No nie, firebola bym mogła mieć. O nie, nie mogę tu stawiać blok- bloków. To będzie takie łatwe. Chodź tu. A z kim ja gram? Jakimś Hendrik dwadzieścia. Chodź tu, gościu. No nie strzelaj we mnie, gamoniu. Ja nie umiem nauki. To jest nie fair. No chodź tu, proszę, do mnie. Chodź się bij jak facet, a nie. Chodź.
With the God, never
No chodź tu, gościu.
put me in perspective. I'm the everybody tuning in, but this is just for us now.
Gdzie on jest? Tu.
We know I ain't
Idę gościa wyjaśnić. Gościu, chodź, ja cię chcę wyjaśnić.
call him back. We gon' have a blast.
Chodź tu. No chodź tu. No chodź, no proszę, no. Nie, no nie, no chodź tu.
I'll admit it, you got me feeling hella loved.
No nie niszcz mi tego łóżka.
Young shot caller, always been a baller. Know that you the one. I can
No. No chodź tu, no i trzeba było mi kupić obsa. Trzeba było mi kupić obsa. A tak to gość jest gdzieś tam. Czy on się buduje w górę? Czy co on robi? Przepraszam bardzo. Ja kupuję firebola. Dajcie mi firebola. Ej! Zbombardował mi łóżko.
Chodź tu. Dobrze. Stra- straci... Zwycięstwo! On! Wygrałam! Wygrałam! Jest! Żyj! O! O Jezu! O Boże! No, dziękuję! Mam nadzieję, że coś się nagrało. Dobrze. Dziękuję. To było super. O! O! Super, cieszy mnie to. Ym, a więc wy to, y, za taki odcinek należy się subik, należy się subik z dzwoneczkiem, należy się łapka w górę, należy się udostępnienie odcinka, należy się komentarz, tak, to, to mi się należy, tak. Wygrałam solo, to mi się należy, tak. No dobra, ja już więcej nie gadam i po prostu y, miłego dnia, pa pa.